W kieszeni spodni trzy żetony. Zupełnie pusty salon gier. On tylko w świecie automatów dobrze czuje się.
To my, Polskie Stowarzyszenie Flipperowe, Liga Niezwykłych Dżentelmenów w grze na fliperach.
Plus jeden prawdziwy as. Znaczy w tym jeden prawdziwy as, czyli Aleksander.
Tak jest, Aleksander. Nasz mistrz.
Król, polski król flipperów.
Dziękuję, koledzy.
We flipery wkręcił mnie parę lat temu mój dobry kumpel Aleksander Żurkowski, aktualny mistrz Polski w grze na fliperach. I od tego czasu jeździmy nocami, wieczorami, po różnych dziwnych warszawskich miejscach i nie tylko, w poszukiwaniu dobrej rozrywki, bo flipery to przede wszystkim dobra rozrywka.
Dźwięki i kolorowe światła znowu hipnotyzują go. Z jednym żetonem na automat potrafi przegrać całą noc.
Kulturalne Mistrzostwa Polski w grze na fliperach z roku na rok coraz bardziej się rozwijają, mamy coraz więcej graczy, co, co nie ukrywam, nas cieszy. No, przychodzi coraz więcej osób, wiesz, z dzieciakami zajawionych tematem i, i to jest chyba fajna rzecz.
Nasze mistrzostwa są wyjątkowe, jeśli chodzi o miejsce, w którym się odbywają. O to, że dużo mniej w tym jest profesjonalizmu, dużo więcej takiego typowego polskiego pójścia na żywioł. Ale też dzięki temu nasze turnieje mają wyjątkową, spontaniczną atmosferę.
A zwycięzca otrzymuje jak zawsze od lat dziewięciu flipera. Co jest nagrodą niebagatelną.
On tylko w świecie automatów dobrze czuje się. To król flipperów!
Flipery to nie jest jakaś alternatywna rzeczywistość, równoległa, tak jak masz w grze komputerowej. To nie jest jakiś sztuczny, wykreowany świat, po którym biegasz z karabinem i strzelasz.
Gra prosta, ale na pewno, na pewno wciągająca, wiesz, na pewno, na pewno dla starszego pokolenia, wiesz, ludzi urodzonych, wiesz, w latach, w latach siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych, którzy pamiętają te maszyny, pamiętają okres ich świetności, no to jest jakiś tam powrót do, wiesz, do czasów młodości, tak? Podróż <laughs> sentymentalna, można powiedzieć. Także myślę, myślę, że to ich, że to ich kręci i cieszy, że, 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 że jest jakieś stowarzyszenie, są ludzie, którzy te maszyny dbają i pozwalają im przetrwać.
Bardzo długo gram na flipperach i bardzo długo je naprawiam. Cała przygoda zaczęła się prawie dwadzieścia lat temu. Doszedłem do pewnej perfekcji i, i to jest takie przyjemne, kiedy jadę do naprawy, czy na, podchodzę do flipera bez żadnych emocji, powiedzmy. Wiem, że za chwilę go naprawię. Nie wiem, no jak gdyby zabrakło fliperów, to bardzo źle bym się czuł.
Za fliperami zupełnie niepotrzebnie i zupełnie niezrozumiale dla mnie, wiesz, ciągnie się jakieś odium, wiesz, kurczę, hazardu, a to nie ma nic wspólnego z owocówkami tak popularnymi w Polsce, czy z jednorękimi bandytami. Na fliperze nie możesz wygrać nic oprócz własnej satysfakcji. Przede wszystkim jest tak, że im lepiej grasz, tym mniej musisz wrzucać do tych maszyn, tak? To jest, to jest zrozumiałe, to jest zupełnie sprawa naturalna. Uderzaj tam, gdzie się świeci, nie graj dwiema łapkami naraz i staraj się robić jak najlepsze wyniki. Każda maszyna ma swój unikalny system gry i różne kombinacje, które możesz tworzyć, żeby zdobywać bonusy ekstra, ekstra bile, multibole, czyli kilka kul naraz. Ale generalnie jeśli zawodnik, wiesz, jest dobry, no to obojętnie na jakiej maszynie gra, poniżej poziomu się nie schodzi po prostu.
To jest gra, która może być kontuzyjna. Na przykład jak ktoś tak jak ja reaguje zbyt nerwowo, gdy maszyna staje okoniem, więc parę razy mi się zdarzyło mieć z nią kontakt szybki, ręką lub nogą, co się kończyło na przykład siniakiem.
Wiesz, zdarzają się naprawdę paskudne kontuzje, złamanie nadgarstka, nogi, tego typu rzeczy. Ale umówmy się, żeby grać na flipperach trzeba być specyficznym gościem.
Albo panią.
Albo panią. Oczywiście.
Trzeba być trochę pierdolniętym.
To się wytnie.
To się wytnie.